Powracamy do rozpatrzenia punktu ósmego porządku dziennego. Jest to sprawozdanie Komisji Regulaminowej, Spraw Poselskich i Immunitetowych w sprawie wniosku oskarżyciela prywatnego Zbigniewa Komosy, reprezentowanego przez adwokata Jerzego Jurka z dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego. Na podstawie artykułu sto pięć ustęp drugi Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej poseł może być pociągnięty do odpowiedzialności karnej za zgodą Sejmu. Przypominam, że Komisja Regulaminowa, Spraw Poselskich i Immunitetowych na podstawie artykułu siódmego c ustęp piąty ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora proponuje, aby Sejm przyjął wniosek o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego. Na podstawie artykułu siedem c ustęp szósty ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora Sejm wyraża zgodę na pociągnięcie posła do odpowiedzialności karnej w drodze uchwały podjętej bezwzględną większością głosów ustawowej liczby posłów. Głosować będziemy nad wnioskiem o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku oskarżyciela prywatnego Zbigniewa Komosy, reprezentowanego przez adwokata Jerzego Jurka z dnia dziesiątego października tego roku o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony w tym wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu czterdziestu siedmiu posłów, większość bezwzględna dwieście trzydzieści jeden, za wnioskiem dwieście czterdzieści jeden, przeciw dwieście sześć, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony we wniosku z dnia dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przedłożonym przez oskarżyciela prywatnego Zbigniewa Komosę. Powracamy do rozpatrzenia punktu dziewiątego porządku dziennego. Jest to sprawozdanie Komisji Regulaminowej, Spraw Poselskich i Immunitetowych w sprawie wniosku komendanta głównego Policji z dwudziestego piątego marca tego roku o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności za wykroczenie posła Jarosława Kaczyńskiego. Na podstawie artykułu sto pięć ustęp dwa Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej poseł może być pociągnięty do odpowiedzialności karnej za zgodą Sejmu. Przypominam, że Komisja Regulaminowa, Spraw Poselskich i Immunitetowych na podstawie artykułu siedem c ustęp piąty w związku z artykułem dziesięć b ustęp pierwszy ustawy o wykonywaniu mandatu proponuje, aby Sejm przyjął wniosek o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności za wykroczenie posła Jarosława Kaczyńskiego.
Na podstawie artykułu siedem c ustęp szósty w związku z artykułem dziesięć b ustęp pierwszy ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora Sejm wyraża zgodę na pociągnięcie posła do odpowiedzialności za wykroczenie w drodze uchwały podjętej bezwzględną większością głosów ustawowej liczby posłów. Głosować będziemy teraz nad wnioskiem o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności za wykroczenie posła Jarosława Kaczyńskiego. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku komendanta głównego Policji z dwudziestego piątego marca dwudziestego czwartego roku o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności za wykroczenie posła Jarosława Kaczyńskiego, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu czterdziestu sześciu posłów, większość bezwzględna dwieście trzydzieści jeden, za sto siedemdziesiąt siedem, przeciw dwieście sześćdziesiąt osiem, wstrzymał się jeden. Stwierdzam, że wobec nieuzyskania bezwzględnej większości głosów Sejm podjął uchwałę o niewyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony we wniosku z dwudziestego piątego marca tego roku przedłożonym przez komendanta głównego Policji.